Cześć, witajcie! Dzisiaj mam kolejny dziwny przepis. Tutaj w słoiku mam kiszone cytryny, które zaczęłam kisić jakieś trzy tygodnie temu. W tym momencie są one już dobre i naprawdę przepięknie tutaj z tego słoika pachnie cytrynowo. No i teraz pytanie, po co właściwie robić te kiszone cytryny? Kisi się cytryny ze względu na ich wyjątkowy smak po kiszeniu, ponieważ mają one naprawdę bardzo mocno intensywny smak cytrynowy, zdecydowanie mocniejszy niż zwykła świeża skórka z cytryny, więc naprawdę kawałeczek takiej skórki ukiszonej wystarczy, żeby nadać mocny, intensywny, cytrynowy smak daniom. Taką skórkę ukiszoną z cytryny można dodawać na przykład do kurczaka. Myślę, że bardzo dobrze się z nim komponuje. Ja dodałam ją także do zupy z białej fasoli. Obydwa przepisy, zarówno na kurczaka z, właśnie z tą skórką cytrynową, jak i z jak i na zupę z fasoli znajdziecie u mnie już na blogu, powinny się one pojawić. Aha, jeszcze dodam, że tutaj te cytryny są przyciśnięte takim słoikiem, żeby po prostu nie wypływały na wierzch, ze względu na to, że jeśli wypłyną z nad płynu, to po prostu będą się psuły. Jak takie cytryny przygotować? Naprawdę bardzo prosto, wystarczą, wystarczy jedynie kilka składników. Zaraz Wam pokażę, jak to można zrobić.
Więc przede wszystkim potrzebny nam jest duży słoik, do którego swobodnie zmieszczą się cytryny w całości. Słoik powinien być umyty i dobrze wyparzony. Następnie potrzebne nam są cytryny i potrzebujemy trzy cytryny w całości oraz osobno sok wyciśnięty z trzech cytryn. Cytryny najlepiej, żeby były jakieś takie, wiecie, ekologiczne, żeby nie były pryskane i żeby skórka nie była woskowana, ze względu na to, że to właśnie skórka z kiszonych cytryn będzie później wykorzystywana i skórkę później będziemy jeść, więc dobrze, żeby była ona bez żadnych takich chemikaliów. Trzy, te trzy cytryny, które będziemy kisić, także należy dokładnie umyć i wyparzyć. A następnie z każdej z tych trzech cytryn odcinamy kawałek końcówki z jednej strony, a następnie nacinamy je tak na krzyż. Tylko pamiętajcie, żeby cytryny nie przeciąć na jej drugim końcu, powinna ona zostać właśnie całość, w całości i w całości się po prostu tak trzymać. Chodzi mniej więcej o coś takiego. I teraz do wnętrza każdej cytryny wsypuję po łyżeczce soli i takie cytryny umieszczam wewnątrz słoika. Z pozostałych czterech cytryn wyciskam sok i wlewam go do słoika. Do słoika wsypuję także jedną trzecią szklanki soli. Słuchajcie, cytryny nie mogą wystawać ponad płyn, ponieważ jeśli będą wystawać ponad powierzchnię soku z cytryny, to po prostu się zepsują. Słoik zamykam i odstawiam na dwa trzy tygodnie. Po tym czasie cytryny są gotowe. Tak jak mówiłam na samym początku, ja jeszcze docisnęłam je takim małym słoiczkiem wypełnionym wodą, żeby po prostu obciążyć te cytryny i żeby one nie wypływały mi na wierzch. Podobno kiszone cytryny można przechowywać w lodówce przez prawie rok czasu, tylko pamiętajcie, żeby one po prostu nie wypływały ponad powierzchnię płynu. Ja wykorzystuję jedynie skórkę z kiszonej cytryny, więc y, jeśli chcę właśnie dodać ją do jakiejś potrawy, to odkrajam y, miąższ oraz tą taką białą y, warstwę, która znajduje się pod skórką i zostawiam samą skórkę, która po ukiszeniu jest naprawdę mięciutka. Jeśli chcę przyprawić taką kiszoną cytryną jakieś danie, po prostu kroję tą skórkę w bardzo drobną kosteczkę i dodaję ją do gotującej się albo smażącej potrawy.
Jak mogliście zobaczyć, przygotowanie takich kiszonych cytryn jest naprawdę bardzo proste. Gorąco Wam polecam ten przepis, będziecie zaskoczeni tym mocno cytrynowym smakiem i aromatem. Ja planuję jeszcze przetestować pewien przepis na tartę cytrynową i wykorzystać te kiszone cytryny właśnie do tarty. Mam nadzieję, że nadadzą ciastu mocno intensywny, cytrynowy smak. Dzięki wielkie za oglądanie, zapraszam Was do subskrypcji kanału i do oglądania innych filmów na tym kanale.